Jezu, zostaw mnie, klaunie. Nie.
No właśnie.
Ale to ten. Musisz trafić R-kę.
Nie, musisz Q trafić. No a jak, on, jak koleś jest podrzucony, to raczej trafić, nie?
A, to dlatego. Chyba ten czas minął. Yes! Łatwo.
Ja no chodź do mnie, bo i by ci wpierdoli coś takiego. Ja bym tam był i bym się pokazał, powiedział dzień dobry, co jaka by była jej reakcja?
Ja pierdolę. Nie wiem. Pośmiałabyś się.
N. No.
Dobra. Worf było.
Ja bym powiedział coś w stylu tak, słucham. Że on jest taki useless, jak on na mnie wygrywa? Nie no, on mi do farmy nie daje podejść. No Adam, gdzie te moje ganki? Jak już gankujesz, to nie zabieraj killi, dobra. No i to chociaż jeden kill jest bardzo potrzebny, żeby linię wygrać.
No tak. A tak nie jest?
Jak jeden dostanę, to potem ty możesz brać, no ale żeby linię chociaż. Zamknij ryj. Dobra, to jest... Jeszcze psychę, tam się zaczyna. Ty, to... Podejść.
Dobra. Ty jeszcze się zmniejszyłeś.
Mhm.
Ej, wyobraź sobie, że na przykład patrz, że jestem jakimś nagraniem, nie? O, zostaw mnie. Jak on mnie zabił?
Ty z- ty właśnie nie wygląda jak troszkę ich to chyba.
A jak wygląda?
Typ jeszcze ma ryj w brzuchu. Nie podoba mi się. No tak.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
Wiesz, że ten opening ataków do Tytanów jest po angielsku?
Dobra. No tak.
Ja...
No.
Najważniejsze, żeby twoja mama dała ci skończyć.
No tak, a co?
Nie wiadomo co, nie wiadomo kiedy, no.
Ej, pamiętasz, jak mi na samym początku gry mówiłeś o tym Q R K?
Napisał dzięki za pusza, bo mu spuszowałem linię, jak go nie było, bo on nie żył. Się nikt nie zesra.
Ej, bo ja gram na Irelię w enemy.
Nie, ale przyjemnie tak nie siedzieć na głosowym z Markiem.
No.
Nie brzęczyć coś co chwilę, bo...
Ej, kwadrę walnąłem.